Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Zacznijmy od przeliczenia miary kąta środkowego z radianów na stopnie. Pamiętajcie, że pi radianów to 180 stopni. Zatem nasz kąt pi przez 3 radiana będzie równy 1/3 ze 180 stopni, czyli 60 stopniom. Teraz przejdźmy do drugiej części zadania. Kąt, o który jesteśmy proszeni, to kąt wpisany, oparty na tym samym łuku co kąt środkowy, który już wyliczyliśmy. Zgodnie z fundamentalną zasadą geometrii okręgu, kąt wpisany jest zawsze równy połowie kąta środkowego opartego na tym samym łuku. Dlatego wystarczy podzielić 60 stopni przez 2, co daje nam 30 stopni. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym, zobacz, czy oni też dadzą radę.